Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszą niedzielę. To jest niedziela uroczystości Wniebowstąpienia Pana Jezusa. Pierwsze czytanie rozpoczyna się dzisiaj od słów Teofilu. Pierwszą księgę napisałem Teofilu. Kochani, Teofil to jest takie cudowne imię, które używa święty Łukasz, autor dziejów apostolskich. Teo, Bóg, Filus, przyjaciel, filo, fileo, przyjaciel, czyli przyjaciel Boga. Dzisiaj Bóg nazywa nas swoimi przyjaciółmi i zwraca nam uwagę, abyśmy podnieśli nasze oczy do góry, tam, do nieba. On tam jest. Bardzo lubię patrzeć w niebo. I dzisiaj, w tę piękną niedzielę, zapraszam Cię, bracie i siostro, żebyśmy wszyscy chociaż na moment znaleźli taki czas, by spojrzeć w niebo. On tam jest. No bo skoro uroczystość wniebowstąpienia, to nie sposób nie spojrzeć w niebo. Ale co ważne, kiedy apostołowie spoglądali w niebo, niejako wzrokiem odprowadzając Pana Jezusa, nagle przyszli aniołowie i mówią: mężowie, dlaczego wpatrujecie się w niebo? Ten Chrystus, który został zabrany do nieba, On przyjdzie do was powtórnie. I dają im niejako taki nakaz, który potem potwierdza Pan Jezus. Idźcie, nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie ich, wszystkich ludzi, zachowywać moje przykazania. Ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kochani, mamy się zapatrzeć w niebo jak apostołowie, także podczas tego wydarzenia, które znamy z góry Tabor, przemienienia, żeby nabrać mocy. Jak cudowny, jak piękny jest nasz Bóg. Nabrać tego przeświadczenia, że skoro On jest taki piękny, to jest blisko nas. Chce się tą pięknością, miłością, mądrością dzielić z nami. Ale robi to po to, tak jak na górze Tabor, żeby potem zachowali w swoim sercu ten obraz Boga przemienionego na czas Jego męki, tak daje nam ten obraz wniebowstąpienia, żebyśmy się na niego zapatrzyli, tego cudownego, wstępującego do nieba Chrystusa, pełnego mocy, o czym mówi święty Paweł w drugim czytaniu. Abyśmy mieli siłę iść pośród ludzi tego świata, tego także XXI wieku, jak kiedyś w pierwszych wiekach apostołowie, i głosili Chrystusa. Tam, gdzie jesteś, bracie i siostro. Dzisiaj świat nie potrzebuje nauczycieli. Nie potrzebuje, żeby nauczać o Bogu, bo często świat tego nie przyjmuje. Ludzie odrzucają Boga. Odrzucają mądre słowa teologiczne. Ale to, co łapie każdego człowieka, to świadectwo. Tak jak mówili do pierwszych apostołów, patrzcie, jak oni się miłują. Mówili to poganie. Tak zaprasza dzisiaj Jezus nas, bądźmy Jego świadkami. Kochani, zapatrzmy się w niebo, idźmy pośród ludzi tego świata, tam, gdzie na co dzień jesteście. W szkole, w domu, w pracy.
I dawajcie swoją postawą, swoim słowem, swoim zachowaniem, swoim gestem świadectwo. On jest. Jest moim Bogiem, który daje mi siłę i moc. Przepięknej niedzieli Wniebowstąpienia Pańskiego. Z Panem Bogiem.